Cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam Was znowu w koszarach tradingu, a w tym filmie chciałbym skupić się na temacie związanym właśnie z tradingiem. Powiemy sobie o tym, w jaki sposób ja do tego podchodzę, jaką mam swoją strategię, jeżeli chodzi właśnie o zagrania takie typowo tradingowe. Powiem Wam także, w jaki sposób ja bym zaczął, gdybym chciał właśnie gdzieś tam od zera ten trading zaczynać. Jakie właśnie kroki moim zdaniem warto jest wykonać na samym początku, aby stworzyć sobie po prostu swoją własną strategię, swoje własne podejście, które później będziecie mogli też dalej rozwijać. Ponieważ trading generalnie jest to taka niekończąca się przygoda, która polega właśnie na tym, aby cały czas po prostu tą swoją strategię rozwijać, aby cały czas stawać się w tym lepszy, aby cały czas szukać też nowych sposobów właśnie na to, żeby po prostu z tego rynku coś dla siebie wyciągnąć. Więc właśnie sobie o tym wszystkim tutaj dzisiaj powiemy. Pokażę Wam to wszystko na konkretnych przykładach, więc myślę, że dla większości z Was, którzy właśnie interesują się tematem tradingu, będzie to taki materiał bardzo wartościowy, także zostawcie tutaj łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i przejdźmy sobie już teraz powoli do konkretów. I zacznijmy od tego, dlaczego właśnie ten film robię w tym momencie, ponieważ jest to też dosyć istotne. I wynika to z tego, o czym pisałem między innymi też ostatnio na swoim Telegramie, mianowicie odnośnie tego, że moja strategia co do rynku krypto zmieniła się od stycznia, od początku tego roku, dosyć znacząco w porównaniu do tego, co było wcześniej. Ponieważ do tej pory głównym takim moim założeniem było skupienie się na szukaniu projektów z potencjałem i po prostu kupowanie ich, robienie tam metodą to DCA i po prostu potem trzymanie i czekając na to, aż ich wartość wzrośnie. I tak też właśnie tworzyliśmy między innymi tutaj te dwa portfolio, które są dostępne też na właśnie Telegramie, czyli właśnie portfolio gemów oraz low capów, które tworzymy sobie od września tamtego roku. I był to właśnie bardzo dobry czas na to, żeby szukać tego typu projektów na zasadzie właśnie buy and hodl, czyli po prostu kupić, no i potem czekać, aż rynek gdzieś tam pójdzie bardziej do góry i te projekty też są fajnie zarobić. No i większość z tych projektów faktycznie dała fajnie zarobić, tak, Tao, Injective, Neural, Destra, Banana, wszystkie te projekty porobiły bardzo fajne wyniki, na, powiedzmy na poziomie razy 2, razy 3, czy nawet razy więcej, powiedzmy tak jak na przykład Neural zrobił tam chyba razy 7. No to właśnie timing, który wtedy sobie wybraliśmy, był bardzo dobry, ponieważ był to taki właśnie okres w cyklu, okres w tej obecnej hossie, który był moim zdaniem dobry właśnie na tego typu zagrania. Teraz moja strategia polega na tym, że mniej więcej do połowy kwietnia ja chcę, aby większość mojego kapitału była już w stablecoinach. Do tego czasu chcę właśnie powychodzić z większości pozycji, swój kapitał po prostu zabezpieczyć w stablecoinach i czekać na to, co dalej się wydarzy na rynku. O tym też mówiłem już w poprzednich filmach, dlatego też w tej chwili moja taka optyka, moje spojrzenie na rynek oraz też strategia się zmieniają i bardziej będę szukał właśnie takich zagrań krótkoterminowych, zagrań typowo tradingowych, po to właśnie, aby tego kapitału po prostu nie blokować na dłuższy okres czasu, z uwagi na moje podejście do rynku oraz także właśnie założenia, jakie sobie tutaj stworzyłem. Dlatego też, jak pisałem tutaj właśnie na Telegramie, można spodziewać się większej ilości takich właśnie tutaj sygnałów, takich zagrań typowo tradingowych, takich krótkoterminowych, a nie właśnie tak jak wcześniej to robiliśmy, jakichś tam pozycji, które kupuję i po prostu trzymam. Więc to jest taka pierwsza kluczowa rzecz, którą tutaj warto mieć na uwadze. Jeszcze druga rzecz, zanim przejdziemy już do konkretów, jest taka, że Słowo trading każdemu z nas może kojarzyć się trochę inaczej, ale generalnie jakby każdy z nas pewnie gdzieś tam, słysząc o tradingu, myśli sobie o dźwigni, myśli sobie o analizie technicznej, o różnego rodzaju jakichś tam, wiecie, wskaźnikach, wstęgach i tym podobnych rzeczach. I oczywiście to jest jakieś podejście do tradingu, to jest jakaś tam część tej całej gry. Jednak dla mnie osobiście piękno tradingu polega na tym, że jest to tak obszerny jakby rynek, tak obszerna powiedzmy gdzieś tam branża, że każdy może znaleźć coś dla siebie, każdy może znaleźć sobie swoje podejście, swoje założenia i po prostu stworzyć strategię, która będzie odpowiednia dla niego. Dlatego nie ma co się ograniczać w tradingu do różnego rodzaju jakichś tam stereotypów. Ja na przykład w ogóle nie tykam analizy technicznej, jakby nie umiem jej, nie znam się na tym, a to nie przeszkadza mi w tym po prostu, żeby faktycznie na tradingu też zarabiać, żeby generować jakieś zyski. No i tych sposobów tradingu oczywiście jest cała masa, tak? Mamy day trading, mamy scalping, swing trading, position trading, mamy technical trading, mamy news trading, mamy różnego rodzaju po prostu rodzaje tradingu, które też dzielą się na różnego rodzaju podkategorie, podkategorie, więc to jest jakby tak rozległy rynek, że tutaj głównie chodzi właśnie o to, aby znaleźć swoje podejście, jakiś tam taki swój kawałeczek tej całej układanki, do tego właśnie, aby po prostu generować zyski, aby właśnie to swoje podejście, tą swoją strategię później cały czas rozwijać. I w tym filmie postaram się właśnie pokazać Wam, w jaki sposób ja do tego podchodzę, jakie mam właśnie założenia, jak traduję, gdzie traduję, jak do tego podchodzę, jaką mam strategię. Ale nie robię tego po to, żebyście to kopiowali, abyście robili jeden do jeden, tylko po prostu, aby dać Wam taką inną optykę, inne spojrzenie na to właśnie, jak można do tego tematu podchodzić. Także na tym się właśnie skupimy. I zanim do tego jeszcze przejdziemy, to zapraszam Was także właśnie na mojego Telegrama, ponieważ tutaj na pewno będą pojawiały się w kolejnych dniach, kolejnych tygodniach różnego rodzaju właśnie zagrania, które będę realizował, jeżeli chodzi o taki trading. Między innymi ostatnio dawałem zagranie na tokenie SPX, tutaj w okolicy właśnie $1 wrzucałem właśnie, że w ten token wchodzę. No i obecnie jest on już na dosyć fajnym plusie, ponieważ tutaj od tego wejścia zrobił on około 27%, więc jest to już bardzo fajny wynik, patrząc też na jakiś tam sizing, który tutaj właśnie robiłem. No i właśnie tego typu zagrań będzie pojawiało się na pewno więcej, także warto tutaj właśnie na tym Telegramie być oraz także tutaj w przypiętej wiadomości macie informacje o tym, jak możecie skorzystać z różnego rodzaju bonusów, które są także dla Was dostępne, jako właśnie moich widzów. Także warto sobie także to przejrzeć, zobaczyć, co tutaj możecie sobie odebrać, ponieważ jest tutaj sporo korzyści oraz także masa wiedzy, którą można później wykorzystać. Także warto sobie także to sprawdzić. Ok, więc przechodząc sobie już raz do konkretów, zacznijmy od moim zdaniem kluczowej rzeczy, jeżeli chodzi o trading, ale też możemy to przełożyć na inwestycje i powiem o takiej najważniejszej zasadzie, o której trzeba właśnie pamiętać podczas gdzieś tam tworzenia swojej strategii, podczas generalnie rozgrywania rynku i to jest właśnie też błąd, który wiele osób takich początkujących po prostu popełnia. I też właśnie ostatnie kilka tygodni pokazało, jak ważny jest właśnie ten punkt, który sobie teraz powiemy, z uwagi na to, że w ciągu ostatnich kilku tygodni wiele projektów, głównie właśnie różnych altcoinów, bardzo mocno potraciło na swojej wartości. Wiele z tych projektów spadły o 50, 60 czy nawet 70% od swojego ATH, które miało miejsce powiedzmy jakieś tam jeszcze 3 tygodnie temu czy miesiąc temu. I to właśnie przypomina nam, jak zmienny jest ten rynek. I właśnie problem polega na tym, że wiele osób, które gdzieś tam zaczynają z tradingiem, zaczynają generalnie z rynkiem kryptowalut, to oni patrzą głównie właśnie na ten element potencjalnych zysków, tak? Czyli patrzą sobie na jakiś projekt, widzą, ok, tutaj może być jakieś tam potencjalne wejście, liczą sobie tam powiedzmy, dobra, wejdę takim kapitałem i takim, ile na tym mogę zarobić, tak? I to jest oczywiście podejście takie naturalne, które każdy z nas ma. Jeżeli rynek nam sprzyja, jeżeli wszystko idzie dobrze, no to wtedy faktycznie jakieś tam te założenia nam też pomagają, ponieważ ustalamy sobie na przykład jakiś tam take profit, ustalamy sobie jakiś poziom, gdzie właśnie chcemy z tego projektu wychodzić. Problem pojawia się wtedy, kiedy rynek nie idzie tak, jakbyśmy chcieli, kiedy właśnie idzie w drugą stronę, a projekt zaczynają właśnie tracić, co pokazały nam ostatnie tutaj na rynku tygodnie. I w takiej sytuacji często dochodzi do tego, że bardzo szybko jesteśmy w stanie się po prostu wyzerować, tak? I właśnie to, o czym chcę tutaj powiedzieć, tym błędem, który wiele osób popełnia, jest niemyślenie o stratach, jest niemyślenie o ryzyku i też niemyślenie o tym, co może pójść nie tak. I to jest moim zdaniem pytanie, które każdy powinien sobie zadawać za każdym razem, kiedy chce wejść w jakąś nową pozycję, kiedy chce otworzyć jakieś nowe właśnie zagranie, czy chce właśnie podjąć jakąś konkretną decyzję, jeżeli chodzi o rynek. Ja osobiście nauczyłem się tego, żeby zawsze zaczynać właśnie od pytania, co może pójść nie tak oraz ile mogę stracić, czyli patrzenie w pierwszej kolejności na ten poziom strat, ponieważ właśnie patrząc w pierwszej kolejności na to i myślenie o tym, jak się przed tym zabezpieczyć, co zrobić, aby właśnie nie stracić, kiedy rynek pójdzie w inną stronę, niż byśmy chcieli, tak, to daje nam wtedy zupełnie inną optykę, zupełnie inne spojrzenie właśnie na to, co robimy. No i też oczywiście często chroni nas właśnie przed potencjalnymi stratami, które na rynku kryptowalut potrafią być bardzo duże, tak? Wiele projektów, które gdzieś tam osobiście rozgrywałem, na których udało mi się zrobić, w tej chwili są na minusie powiedzmy jakieś tam 90%, tak? Więc to pokazuje właśnie, jak ten rynek jest niestabilny, jak bardzo tutaj trzeba uważać. No i oczywiście to jest właśnie druga strona tej monety, tak? Ponieważ rynek krypto daje nam ogromne możliwości, których ciężko jest szukać gdziekolwiek indziej, na jakichś innych rynkach, ale po drugiej stronie tego zawsze jest to ogromne ryzyko, ryzyko, które trzeba po prostu kalkulować, które trzeba brać pod uwagę i zawsze po prostu o tym pamiętać. Nie patrzeć tylko na to, ile możesz zrobić, tylko przede wszystkim ile możesz stracić, ponieważ w tradingu kluczowe jest właśnie to, aby chronić swój kapitał. Także o tym zawsze pamiętajcie, to jest taka pierwsza zasada, którą tutaj chciałbym wymienić, ponieważ jest to coś, czego długo się uczyłem przez długi okres czasu. Popełniałem wiele błędów właśnie z tym związanych, kiedy tylko myślałem o tym, ile mogę zrobić, a nie myślałem o tym, ile mogę stracić. No i często po prostu dochodziło do tego, że traciłem bardzo dużą część gdzieś tam swojego kapitału, swojego depozytu Właśnie przez to, że no myślałem tak życzeniowo, tak? Myślałem tylko o tym, ok, ile mogę zrobić, ale nie patrzyłem na tą część związaną ze stratami, także o tym pamiętajcie, to jest bardzo, bardzo istotne, jeżeli chodzi o trading, ale generalnie też o inwestowanie na rynku kryptowalut. Ok, teraz idąc sobie już takich rzeczy bardziej konkretnych, przejdziemy sobie do właśnie takich kroków, które moim zdaniem warto jest wykonać, tworząc swoją strategię, swoje podejście do tradingu. I taką pierwszą rzeczą oczywiście jest wybór miejsca do tradingu. Tak jak powiedziałem, trading nie ogranicza się do tylko tego, że gramy na powiedzmy jakichś tam giełdach, tylko na dźwigni, jakby każdy tutaj może znaleźć coś dla siebie. Ja tutaj będę mówił bardziej tak ze swojego miejsca, z tego, co ja robię, tak aby właśnie dać Wam perspektywę właśnie, jak to po prostu wygląda u mnie. I jeżeli chodzi o mnie, to ja zagrania tradingowe robię zarówno na CEX-ach, jak i na DEX-ach. Czyli rozgrywam projekty zarówno takie, które są powiedzmy na jakichś tam dużych giełdach jak Bybit, na jakichś tam mniejszych giełdach na przykład jak MEXC, czy też projekty, które są na jeszcze jakimś tam wczesnym etapie, typowe jakieś tam low capy, gemy, które powiedzmy nie są jeszcze listowane na żadnej giełdzie i wtedy do tego używam głównie Padre, o którym też wielokrotnie już wspominałem, który po prostu daje mi taki dashboard podobny bardzo do tego właśnie, co mamy też na giełdach. Jeżeli chodzi o takie proporcje, no to tutaj powiedzmy, że to jest takie 50-50, tak, jakby staram się szukać właśnie zagrań zarówno na dexach, jak i na cexach. I oczywiście to się będzie różniło kilkoma rzeczami, jeżeli chodzi właśnie o te dwie rzeczy, ponieważ na cexach, szczególnie na takich projektach większych, można tutaj pozwolić sobie na wchodzenie dużo większym kapitałem niż właśnie ma to miejsce na po prostu dexach, tak, ponieważ tutaj te projekty często mają dużo mniejszy market cap, mają dużo mniejsze liquidity, więc tutaj nie możemy wchodzić jakimś tam bardzo dużym kapitałem, ponieważ no, jest to bez sensu, tak, jakby tutaj trzeba ten kapitał sobie jakoś tam odpowiednio dobierać. Także w moim przypadku jest to właśnie zarówno granie na dexach, szukanie właśnie takich projektów mniejszych, z dużą zmiennością, które po prostu mogą dać fajnie zrobić. No i oczywiście wybór miejsca do tradingu będzie zależało głównie od Twojego doświadczenia, od tego, czym się na rynku też zajmujesz, czym się interesujesz, na czym się po prostu znasz, tak? W moim przypadku jest tak, że ja głównie skupiam się na jednak tym momencie właśnie takich typowych low capów, takich projektów na wczesnym etapie, które gdzieś tam można właśnie wcześniej sobie wyłapywać. Dzięki temu też te projekty znam i wiem, na których z nich można gdzieś tam właśnie ten trading sobie robić. Głównie tutaj skupiam się na projektach, które mają duży wolumen, ponieważ na tym wolumenie zawsze można sobie właśnie fajnie grać pod zmienność, ale pewnie dla większości z Was takim najprostszym rozwiązaniem będą właśnie ceksy, tak? Ponieważ większość z nas na tym zaczyna, większość z nas zaczyna właśnie w różnych tam giełdach, więc po prostu warto sobie ustalić, gdzie właśnie będziecie grali, gdzie będziecie właśnie trading sobie robili. To jest taki pierwszy krok, który warto jest zrobić. Kolejny krok, który warto jest wykonać, to jest ustalić sobie swój kapitał początkowy, czyli po prostu tak zwane depo, tak? Musicie sobie po prostu ustalić, z jakim kapitałem chcecie po prostu zaczynać, jakim kapitałem chcecie grać, jaki kapitał chcecie po prostu mieć dostępny właśnie, jeżeli chodzi o trading, tak? No i oczywiście dla każdego to będzie też inna kwota, tak? Jeżeli ktoś ma jakiś tam mniejszy kapitał, to powiedzmy może zacząć nawet, nie wiem, od 500 dolarów, od 1000 dolarów, czy na przykład 10 tysięcy dolarów, to już zależy jakby tak stricte Powiedzmy indywidualnie od każdego z Was, każdy tutaj musi sobie to wybrać jakoś samemu, ale chodzi po prostu o to, aby wiedzieć, od czego zaczynacie, z jakiego miejsca po prostu startujesz. No i też na podstawie właśnie tego, jaki masz kapitał początkowy, będziesz musiał ustalić później swoją strategię, tak? Ponieważ inaczej gra się w momencie, kiedy masz do dyspozycji powiedzmy 100 tysięcy dolarów kapitału, a inaczej gra się w momencie, kiedy masz do dyspozycji 1000 dolarów, tak? Wtedy jakby to jest kompletnie inna gra, inaczej podchodzi się do tego, w jakie pozycje się wchodzi, inaczej podchodzi się też do tego, ile pozycji chcesz raz mieć i tego typu rzeczy, także po prostu warto jest wiedzieć właśnie, jaki kapitał początkowy masz i również warto sobie założyć jakiś kapitał docelowy, tak? Czyli powiedzmy, do czego dążysz, jaki kapitał chcesz zbudować, aby po prostu wiedzieć, jakie masz tutaj założenia, tak? Czyli powiedzmy, startujesz z tego miejsca, chcesz dojść tutaj, jaki musisz zrobić właśnie wynik po drodze, aby ten cel po prostu zrealizować. Chodzi tutaj po prostu o to, że im bardziej będzie to konkretne, im bardziej będzie to policzalne, tym łatwiej będzie ci także stworzyć swoją własną strategię. No i to jest właśnie kolejny krok, czyli tworzenie swojej własnej strategii. I to jest krok, który nigdy się nie kończy. To jest krok, który cały czas będziesz musiał poprawiać, który cały czas będziesz musiał gdzieś tam rozwijać, na którym cały czas będziesz musiał pracować. A na samym początku warto jest stworzyć sobie jakieś takie konkretne wytyczne dotyczące właśnie Twojej strategii. Ona nie musi być idealna od samego początku, ona nie musi być bezbłędna. To jest coś, na czym po prostu będziesz cały czas budował dalej. Takie jednak kluczowe rzeczy, które trzeba sobie ustalić od samego początku, to jest przede wszystkim risk to reward ratio. Czyli to jest właśnie to, o czym mówiłem na początku, aby patrzeć właśnie na obie strony monety, tak? Czyli zarówno na poziom zysków, jak i strat. I to właśnie kluczowe jest to, aby starać się podchodzić do każdego zagrania w taki sposób, aby ten risk to reward ratio był na Twoją korzyść, tak? Czyli na przykład projekt na zasadzie, że ok, chcę wejść w taką i taką pozycję, pierwsze pytanie jest, ile na tym mogę stracić, czyli ile maksymalnie jesteś w stanie na tej pozycji po prostu wyjść na minus, gdzie postawisz sobie stop loss, tak? Czyli powiedzmy, że ustalasz sobie, że ten poziom to jest 15%, czyli tyle maksymalnie jesteś w stanie stracić, jeżeli chodzi właśnie o tą swoją pozycję. No to kolejne pytanie jest takie, ile chcesz zyskać, tak? I chodzi po prostu o to, aby właśnie zawsze ten współczynnik tego, ile chcesz zyskać, tego, ile chcesz stracić, był na Twoją korzyść. Czyli nie grać na zasadzie takiej, że ok, chcę zrobić 50% i maksymalnie mogę stracić też 50%. Tak by tutaj przy większej ilości zagrań to może po prostu się nie kleić, tak? Ja zawsze staram się grać w taki sposób, aby to było minimum 1 do 3, czyli powiedzmy, że tutaj to jest moja strata, to jest mój zysk, tak? Czyli po prostu potencjalny zysk, który chcę wykręcić, jest co najmniej trzykrotnie większy niż ta potencjalna strata. Czyli na przykład jeżeli gram, że tutaj, nie wiem, jest 10%, no to minimum 30% to jest mój taki target do po prostu zyskania. A więc to jest bardzo istotne, by właśnie aby patrzeć na ten risk to reward ratio i zawsze starać się, aby był on na Twoją korzyść. Kolejna rzecz, którą sobie warto ustalić, to jest także to, za jaką maksymalnie część swojego kapitału chcesz wchodzić w daną pozycję, tak? Czyli powiedzmy masz ten, nie wiem, tam 1000 dolarów, 10 tysięcy dolarów, masz tą swoją kwotę początkową. To teraz trzeba sobie właśnie ustalić, za jaki maksymalny procent danej gdzieś tam kwoty będziesz wchodził właśnie w pozycję. No i u mnie to wygląda to w ten sposób, że to się różni w zależności od tego, czy to są deksy, czy to są ceksy, ponieważ też jakby te projekty się od siebie różnią, ale moje takie założenie jest takie, że to jest minimum 5% do maksymalnie 25%, czyli to są właśnie takie wartości, których staram się trzymać i których staram się nie przekraczać, tak? Czyli nie wchodzę raczej w jakieś tam pozycje w tej konkretnej strategii właśnie tradingowej za mniej niż 5% kapitału, który mam dostępny właśnie do grania, aby po prostu też nie blokować sobie jakiejś tam dużej części tego swojego kapitału, tylko właśnie cały czas mieć też właśnie coś na granie, więc to jest także bardzo ważne, żeby sobie ustalić te tutaj proporcje oraz po drugie właśnie te procenty, jeżeli chodzi o wchodzenie w pozycję. No i trzecia rzecz to jest właśnie to, jakim typem tradera też chcesz być. To jest też istotne dosyć, żeby właśnie sobie to ustalić. Tak jak pokazywałem Wam wcześniej, tych typów tradingu jest bardzo dużo, tak? I każdy z nich różni się od siebie przede wszystkim jakby długością trzymania pozycji. W moim przypadku powiedziałbym, że to jest głównie taki swing trading, czyli ja, jeżeli otwieram pozycję, to najczęściej trzymam ją sobie kilka do kilkunastu dni. To jest takie moje założenie. Czasami oczywiście zdarza się, że gram coś powiedzmy na przestrzeni kilku godzin, czy nawet czasami kilku minut, jeżeli to są jakieś tam nowe launche, tak, no to też jakby często gdzieś tam sobie to wykorzystuję, ale to jest raczej rzadkość. W większości przypadków staram się właśnie grać na zasadzie kilka dni do kilkunastu dni, to jest takie moje optymalne założenie, które właśnie mam, jeżeli chodzi o trading. A więc te trzy rzeczy właśnie, czyli ten risk to reward ratio, proporcje, jeżeli chodzi o wchodzenie w pozycję oraz także styl tradingu, to warto sobie ustalić na poziomie strategii. No i też po prostu testować, tak? Może się okazać, że powiedzmy jakiś tam konkretny styl, który sobie wybrałeś na początku, może Ci potem nie odpowiadać i będziesz szukał czegoś innego. I to jest jak najbardziej ok. Chodzi właśnie o to, aby tutaj starać się cały czas nad tym pracować, cały czas po prostu rozwijać i szukać swojego własnego podejścia. Ok, kolejny punkt to jest znajdź pozycję do obserwacji. I chodzi mi tutaj o to, że warto jest znaleźć sobie jakieś konkretne projekty, które będziesz obserwował i których będziesz się uczył, pod kątem właśnie tego, aby potem właśnie je rozgrywać. I tutaj po prostu warto sobie stworzyć jakieś konkretne listy właśnie takich projektów, które będziesz gdzieś tam miał cały czas na oku, których będziesz się uczył, tak? Będziesz patrzył sobie na wykres, będziesz patrzył na to, jak one się zachowują, jeżeli powiedzmy spadają, to jak potem mocno odbijają, które z tych projektów są bardziej skolorowane też z Bitcoinem. Przykładowo właśnie SPX jest bardzo mocno skolorowany z BTC, za każdym razem, kiedy właśnie Bitcoin gdzieś tam spada czy odbija, to SPX podąża za nim, tak? Zobaczymy sobie tutaj właśnie na ten wykres, powiedzmy tutaj są 4 godziny, no to widzimy, że ten wykres wygląda tutaj bardzo podobnie, tak? Widzimy, że tutaj w momencie, kiedy Bitcoin zaczął odbijać gdzieś tam od tego 27 stycznia, no to również SPX bardzo fajnie też tutaj odbijał. Więc chodzi właśnie o to, aby wybrać sobie na początek nawet tylko kilka projektów, które będą Cię interesowały, które będziesz po prostu sobie obserwował, będziesz patrzył na to, jak one się zachowują i będziesz się ich uczył, tak? Ja powiedzmy mam różne tutaj listy właśnie z podziałem na właśnie projekty, które obserwuję. Powiedzmy są to projekty, które są dostępne na Bybit, są to projekty, które są dostępne na MEXC, są to właśnie jakieś tam różnego rodzaju low capy, które obserwuję i staram się każdego dnia właśnie obserwować te projekty pod kątem tego, jak się zachowują. Na przykład patrzę też sobie na to, że w momencie, kiedy rynek spada, to które z tych projektów Trzymają się najlepiej, które z nich spadają najbardziej. Po to właśnie, aby się ich nauczyć i wiedzieć, w jaki sposób się zachowują, aby móc po prostu na tym w przyszłości sobie zarobić, tak? Tutaj przykładowo takim projektem może być Surf, który właśnie sobie gdzieś tam często rozgrywam i który po jakiejś tam dłuższej obserwacji zachowuje się w sposób taki dosyć przewidywalny, tak? Czyli tutaj widzimy właśnie te kilka takich podbić, potem spadki, które można było też bardzo fajnie tutaj sobie wykorzystać, tak? No i tutaj wcześniej tego projektu w ogóle nie rozgrywałem, ponieważ właśnie głównie sobie go obserwowałem, no i potem dopiero gdzieś tam po jakiejś obserwacji byłem w stanie stwierdzić, gdzie warto w ten projekt wchodzić, na jakich poziomach, jakie tutaj sobie założyć właśnie zyski, gdzie dać stop lossa. No i to dosyć fajnie gdzieś tam na przykładzie tego projektu właśnie powychodziło, tak? Chodzi tutaj głównie o to, że nie da się każdego projektu śledzić, nie da się każdego projektu obserwować, nie da się rozgrywać projektów, o których nic nie wiesz, więc musisz sobie wybrać po prostu kilka projektów, kilka pozycji, które będziesz obserwował, które będziesz po prostu poznawał, których mechanizmów będziesz się uczył i dzięki temu będziesz w stanie po prostu lepiej je rozgrywać. No i później tak naprawdę pozostaje Ci już ta część egzekwowania, tak? Czyli ustawiania sobie tutaj jakichś konkretnych limitów, jakichś właśnie stop lossów i najlepiej robić to właśnie na zasadzie tutaj limit orderów, a nie kupowania z ręki, chyba że są to jakieś tam powiedzmy nowe projekty, jakieś tam launche, jeżeli rozgrywasz, no to wiadomo, tutaj lepiej jest to też robić tak na bieżąco, ale jeżeli gdzieś tam grasz właśnie takie pozycje bardziej długoterminowo, to najlepiej sobie właśnie ustawić jest jakieś tam zlecenia. Tutaj przykładowo widzicie, sprzedałem dzisiaj sobie serwa na tym poziomie, gdzieś tam na poziomie około 0,85. No i ustawiłem sobie znowu tutaj dwa zlecenia gdzieś tam na tych poziomach, do których uważam, że jeszcze raz możemy tutaj oczywiście zejść. No i tutaj sobie po prostu czekam, jeżeli te poziomy tam się pojawią, to ok, jeżeli nie, no to trudno, będę szukał okazji właśnie gdzie indziej, albo powiedzmy gdzieś tam na dalszym etapie właśnie też w tym projekcie, tak? Więc tutaj głównie chodzi właśnie o to, aby nauczyć się konkretnych projektów, które chcesz rozgrywać i potem po prostu egzekwować tą swoją strategię, którą sobie założyłeś. Jeżeli ogólnie interesujesz się tradingiem, szczególnie tym powiedzmy takim bardziej tradycyjnym, to na pewno warto też dołączyć do naszego Discorda Koszar Tradingu, ponieważ tutaj masz wiele różnego rodzaju sekcji, które dotyczą właśnie stricte tradingu, tak? Są tutaj różnego rodzaju właśnie sekcje takie ogólnodostępne, gdzie możesz tutaj wymieniać się opiniami oraz gdzieś tam zdaniem, wiedzą z innymi osobami właśnie z tej grupy oraz także masz sekcję VIP, gdzie masz konkretne zagrania, konkretne setupy od naszych traderów. Tutaj warto sobie właśnie tą sekcję VIP odblokować, masz tutaj poniżej napisane w instrukcji co i jak trzeba zrobić właśnie, aby to sobie odblokować. No i tutaj masz właśnie konkretne informacje odnośnie naszych traderów, co oni robią, w jaki sposób do tego podchodzą, więc na pewno warto tutaj też być i z tego korzystać. <clears throat> A jeżeli z kolei interesują Cię bardziej takie zagrania, powiedzmy degeńskie, takie bardziej ryzykowne, projekty na wczesnym etapie, jakieś tam launche i tym podobne rzeczy, to warto również dołączyć do mojego Twittera, ponieważ tutaj właśnie pojawiają się często jakieś tam informacje o nowych launchach oraz także w moim bio masz również link do mojego właśnie takiego drugiego Telegrama, takiego mniejszego, stricte właśnie dla degenów.
osób, które interesują się takimi projektami bardziej ryzykownymi, gdzie właśnie dzielę się jakimiś tam swoimi zagraniami w tej przestrzeni i będę właśnie tutaj wrzucał tego typu różne takie bardziej ryzykowne zagrania oraz sygnały. Także też tutaj warto sobie dołączyć, jeżeli to Cię po prostu interesuje. A więc reasumując, moim zdaniem kluczem do tego, aby być skutecznym traderem, do tego, aby generować tutaj zyski, jest przede wszystkim znalezienie sobie swojej takiej przestrzeni w tej całej właśnie, w tym całym obszarze, tak? Tak jak mówiłem, jest to ogromna przestrzeń, ogromny gdzieś tam rynek, który można sobie dopasować do siebie. I naprawdę każdy tutaj z Was może znaleźć sobie swój własny styl tradingu, do czego Was właśnie zachęcam. Zachęcam Was do tego, aby eksperymentować, zachęcam Was do tego, aby po prostu szukać swojej własnej drogi, swojego własnego podejścia. Czy to właśnie będzie taki typowy trading na ceksach, jakaś tam analiza techniczna, jak najbardziej jest to ok, czy właśnie będzie to rozgrywanie jakichś tam takich projektów na wczesnym etapie bardziej, czyli takie właśnie bardziej degeńskie podejście, też jest to jak najbardziej ok. Chodzi o to, aby po prostu stworzyć sobie swoje własne założenia, swoją własną strategię, swoje własne podejście i po prostu starać się cały czas na bieżąco to rozwijać. Tutaj podałem Wam kilka takich właśnie kroków, które moim zdaniem warto jest wykonać, zanim się rozpocznie w ogóle tą swoją przygodę. Uważam, że są one kluczowe, szczególnie właśnie to założenie związane z jakby ryzykiem, z ograniczaniem tego ryzyka, z jakby patrzeniem na to, co może pójść nie tak, ponieważ jak pokazuje tutaj nam ostatnia historia, jakby wiele projektów, które wydawały się jakimiś tam pewniakami, no tutaj widzicie na przykład na tej liście Murada, tak, który tutaj właśnie w ciągu ostatnich kilku miesięcy wrzucał różne memecoiny, które miały tam robić przeogromne wyniki, a jak sobie właśnie spojrzycie na tą listę, no to niektóre z nich są na minusie 95%, 94%, ponad 90%, 80%, 70%, więc no jeżeli ktoś tutaj właśnie powiedzmy wchodził, nie wiem, takiego popcata na zasadzie, że dobra, zrobię sobie na tym, nie wiem, 25% i będzie ok, i nie zakładał właśnie tego poziomu strat, nie zakładał tego, że coś może pójść nie tak, no to obecnie byłby on na minusie jakieś 80%, chyba żeby sprzedał to wcześniej gdzieś tam na stracie. Więc jakby to jest bardzo istotne, aby o tym pamiętać, dlatego mówiłem o tym na samym początku i zachęcam Was właśnie do tego, aby zawsze patrzeć na to, co może pójść nie tak, ponieważ to może Was ochronić przed naprawdę utratą dużej części kapitału, co wiem po prostu z swojego doświadczenia. Zachęcam jeszcze raz, aby dołączyć sobie do mojego Telegrama, sprawdzić właśnie te bonusy, które macie tutaj dla siebie dostępne. Warto sobie po prostu to przejrzeć. No i dajcie znać w komentarzu, co Wy o tym uważacie, jakie macie podejście do tradingu, jakimi traderami właśnie jesteście, jaki styl tradingu najbardziej preferujecie. No i mam nadzieję, że to, o czym mówiłem w tym filmie, do czegoś Wam się przyda i że da Wam to jakąś wartość. Jeżeli tak będzie, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję oraz jakiś komentarz, abym właśnie wiedział, że tego typu filmy Was interesują. Dajcie też znać, czy chcielibyście więcej filmów odnośnie właśnie tradingu w przyszłości, gdzieś tam pokazujących bardziej, powiedzmy, to już w takiej praktyce, ponieważ to było takie bardziej wprowadzenie, pokazanie mojej perspektywy, ale też możemy właśnie sobie robić różnego rodzaju tam jakieś takie rzeczy bardziej praktyczne, więc dajcie znać poniżej w komentarzu, czy to Was interesuje. A za dzisiaj Wam już dziękuję i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!